Magic is power. It has the capacity to create and destroy, manipulate and transform.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku, w którym gram w Magic Origins. Tym razem już trzecia część kampanii Liliany. Przyjdzie nam się z tego co widzę pojedynkować z aniołem, od którego potem zdobyliśmy tę ozdobę dla naszych pięknych włosów. Tak więc do dzieła. Ostatnio widzieliście, jak pokonujemy wiedźmę, tym razem Anielica stoi na naszej drodze. Chcemy wrócić sobie do Dominarii, czyli do tego miejsca, skąd przybyliśmy, aby tam walczyć z Crowmanem, czyli tym krucznikiem. Nie wiem, czy tak go nazwać. Nie ma oficjalnego tłumaczenia, więc powiedzmy, że tak. W każdym razie na naszej drodze staje Anielica, która rzuca nam wyzwanie. Nie wie, na co się porywa i zaraz pokażemy jej, jaki to był dla niej śmiertelny błąd. Mamy nowe karty z tego co widzę. Takie coś. Butcher Ghoul. jeden jeden, Undying. Undying był świetny. Gdy ta kreatura umiera, jeżeli nie miała kontrka plus jeden plus jeden na sobie, wraca na pole gry pod naszą kontrolą, ale już z tym kontrkiem plus jeden plus jeden na sobie, czy będzie dwa na dwa i odrodzi się. Fajnie. Są takie mechaniki, które są jakby przynależne światowi Innistrad. To będzie prawdopodobnie monobiały deck, jeżeli dobrze kojarzę tego anioła. Pomijając fakt, że jest fajnie, to mamy bardzo drogie karty, więc weźmy może nową rękę. Jest dalej słabo, ale kipnijmy i zobaczymy, co będzie. Wystawimy to, wystawimy to. Jeżeli to jest deck monobiały, więc może być albo agresywny, albo oparty na dużych kreaturach, aniołach jakiś, czy nawet fabularnie poprawny. Zobaczcie w ogóle obrazek Archanioła. No i nasza Lili. Czyli jak mówiłem, biały deck. Kwestia tego, czy jest domieszką jakiegoś innego koloru, czy jednak tylko biały. Na szczęście nie jest aż tak bardzo agresywny. Myślę, że z końcem jego tury dobierzemy sobie dwie karty, bo to na razie nie jest najlepsza ręka. Czyli to jest jednak mono-biały deck całkowicie. No okej. Mm, okej, może nie użyliśmy tego, bo jakoś przegapiłem, ale za to braliśmy fajną dwójkę, więc czemu nie? Być może to są takie karty, które powodują, że muszę poświęcić swoją kreaturę, gdy atakuję. Zobaczymy.
Z tego co widzę, to przeciwnik jest bardzo agresywny, co mnie poniekąd cieszy. Jest bardzo ciekawe, co to jest deck. Być może będzie miała lifelink ta anielica tutaj. O, to była super karta, jak bardzo chciałem ją dodać do swojej kolekcji. Tę kartę dodałem do swojej kolekcji, bo tak w ogóle to zbieram anioły. To jest w wersji foliowanej u mnie. Gdy wchodzi na pole gry, musimy cofnąć permanent, który kontrolujemy na rękę, ale to jest mimo wszystko trzy na trzy flying zatrzymany, więc troszkę nieźle. Jednocześnie go spowalnia poniekąd. Ale robi się fajne combo tutaj, bo jeżeli ona, ona, nie on, e, będzie chciała blokować naszego zombiaka, co jest logiczne, że tak, to wtedy będziemy mogli poświęcić naszego mini zombiaka pod e, Altar's Reap i tutaj zrobić minus jeden, minus jeden, wygrać walkę i zabić tego stworka, więc fajnie. Czy jest tak jak mówiłem? Tak więc używamy tej karty, poświęcamy tę kreaturkę, z jej efektu zmniejszamy tę i nasz stworek wygra tę walkę, a my dobierzemy dwie karty. Piękny art w ogóle. Eee, cóż, wstawmy może to. Skoro i tak nie musimy się martwić na razie o atakerów przeciwnika. To jest fajnie, bo przeciwnik jest e, o jedną manę do tyłu, bo musiał sobie cofnąć jeden ląd. Miejmy tylko nadzieję, że nie wystawi drugiego takiego anioła. E, oj, bardzo silna karta, Banisher Priest. Exiluje nam permanent, dopóki jest na polu. Czyli nie jest lądem oczywiście permanent. Czy tak dobre to to nie jest. E, tak. Cóż. Mamy na szczęście ten removal na ręce, więc nie musimy się o to za bardzo martwić. Po prostu zaatakujemy na razie za dwa. Historia jest taka tego anioła, że oczywiście z nami przegrał, rozerwały go na strzępy nasze zombiaki, a my sobie wzięliśmy tę ozdobę z jej głowy na pamiątkę. I to jest taka charakterystyczna rzecz, jeżeli chodzi o postać Liliany. Eee, nie, nie będę tego teraz używał. Poczekam do końca jego tury i zobaczę, co wystawi, coś większego.
Mm, takie coś. To nie jest jakieś mega mocne. dwa, cztery za cztery many. Grałem straszniejsze rzeczy. Muszę pamiętać o tym stoperze. Zabijemy to z końcem. Odzyskamy. Zmieniam wyboru, więc muszę zrobić to. No i nasz zombiak wróci pod naszą kontrolę. Odtapuje się w naszej turze i będziemy mogli nim atakować. To jest bardzo mocna karta. Jedna z najpotężniejszych, podejrzewam, w tej talii. Chorus daje obrażenia równej ilości swampów, które kontrolujemy, wybranej kreaturze lub graczowi, a my odzyskujemy tyle życia. W tym momencie zadalibyśmy pięć obrażeń, teraz już sześć. I myślę, że ta karta nam wygra w ogóle całą tę grę. Na tę chwilę, mm, cóż, to nie stanowi dla nas zagrożenia, bo nie zabija żadnego z naszych stworków. Więc myślę, że po prostu będziemy rozbudowywać naszą armię i tutaj atakować bezwzględnie. Co mi wydaje się dużo łatwiejsze w porównaniu do tych naszych poprzednich pojedynków. No bo mówmy się, na razie nasze stworki jakoś tak dość nieźle sobie radzą. Stawimy to. Stawimy również goblina i do przodu. Ale z całą pewnością jest to deck midrange'owy, więc teraz właśnie powinniśmy zobaczyć, co tak naprawdę potrafi. Na szczęście mamy mnóstwo dobrych kart na ręce. A cóż to jest? Zatrzymany dwa na jeden flying. Gdy wchodzi na pole gry, tapuje kreaturkę. No ale to nic nie robi specjalnie. To jest też opcja w ogóle na pozbycie się tego łatwa. Fajnie, że mamy te swampy, bo teraz to już zdajemy tutaj siedem damage'ów, więc hello. Możemy teraz zrobić tak, że zaatakujemy tym, tym i tym. I tak zrobimy. Zombiaka na razie zostawimy się w spokoju. Poczekamy, aż urośnie podczas blokowania. Miejmy nadzieję, że on teraz skusi na blokowanie naszego mini zombiaka. Wtedy będziemy mogli zabić jego latacza. W porządku. Nic tutaj nie robię. Na razie idzie nam świetnie. I w tym momencie moglibyśmy zadać siedem obrażeń, przeciwnik zostałby na czterech życia. Ale myślę, że wykorzystamy tę kartę po to, żeby wygrać w ogóle całą naszą grę. Tak więc w następnej turze, jeżeli wszystko pójdzie ok, to już ustawimy scenę tak, żeby wszystko grało na naszą korzyść. No a potem dokończymy wszystko korupcją. Nic tutaj nie robię.
Pacyfizm. Pacyfizm będzie upierdliwy. Nasza kreatura nie może... O kurczę, dwa pacyfizmy, przesada. Panie, przesada. No i dobrze. Um, pozostało mi atakować tą kreaturką. Chodzi na to, że przeciwnik nie blokuje, więc zawsze to jeden damage więcej. No i potwierdzamy. Ale pacyfizm jest mega dobrą kartą, jeżeli chodzi o limited, no i taki format jak tutaj mamy, Magic Origins, bo kreatura zaklęta nie może atakować ani blokować i kosztuje tylko dwie many, więc raczej nieźle. My też nie będziemy tu mieli removalu na enchantmenty, więc jedyna opcja jest taka, że będziemy poświęcać nasze kreatury i je wzmacniać coś. Mm, hello, stop. Eee, nie ma sensu tutaj blokować ani cokolwiek robić. Znaczy nie, no blokować sobie mogę, bo nasza kreaturka urośnie. Przyblokujemy, bo tu się aktyw-, uaktywuje, uaktywni, tutaj się uaktywni Undying. Taki rycerz, dwa dwa, nie stanowi zagrożenia specjalnego. Eee, potwierdzimy to. Zobaczymy, czy co jeszcze z końcem wystawi. Zaczyna mnie to denerwować poniekąd. Eee, pacyfizm trzeba... Hello, chciałem zagrać coś. No dobra. Mm. Nasze kreaturki są raczej unieszkodliwione. Eee, zagrajmy Cruel Revival. Zabijmy to. No i tak mówię, plan jest taki, żeby wykończyć przeciwnika Corruptem. Tak więc koniecznie chcemy mu wbić jak najwięcej takich drobnych obrażeń. Miejmy tylko nadzieję, że nie dostanie życia w następnej turze. Ale póki co wygląda na to, że jest git. Teraz jeżeli czegoś nie stopdekował, to już jest dobrze. Być może będzie to zwykły ląd.
W tym momencie już wygrywamy, bo tutaj mamy dziewięć swampów, więc dziewięć damage i my odzyskamy dziewięć życia. Tak więc nie ma co się bawić. Proszę bardzo, pokonaliśmy Anielicę bez w ogóle żadnych problemów. I pięknie się nam to zgrało, wygraliśmy sporo złota. Niedługo będziemy mieć sześćset, ponad sześćset. Arcane Mill, zadaje trzydzieści obrażeń oponentowi. Okej, czyli tutaj zwiększyliśmy troszeczkę nasze wyzwanie. No i deck znowu został zupgrade'owany, teraz już jest silny, więc powinniśmy sobie radzić. No i tutaj właśnie jest ta scena, w której Liliana odbiera nakrycie głowy, tę ozdobę Anielicy. No ona zostaje rozszarpana przez hordę zombie. Pod statuą swoją drogą, pod grobowcem. Więc całkiem można powiedzieć, że ją po prostu pochowają tam żywcem. Mamy tutaj napisane, że Anielica nie była niczym więcej niż przeszkodą dla nas. No i teraz nadszedł czas, żeby pojedynkować się z Ravenman, czyli tym krucznikiem. Niech będzie nazwany tak. Poszło nam wyśmienicie, cieszę się, że ten deck się zrobił troszeczkę lepszy niż był w poprzednich dwóch grach, bo poprzednio strasznie się namęczyłem i po prostu ciężko było mi cokolwiek wymyślić, żeby wygrać. No tutaj poszło całkiem gładko. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Następnym będziemy grać przeciwko Ravenmanowi, potem Griselbrand. No i tym sposobem skończymy kampanię Liliany. To wszystko, jeszcze więcej już niedługo, tak więc do usłyszenia. Cześć!